Cześć, tu Taoczin i witam was bardzo serdecznie. Tak, w takim na początku, na wejście filmie informacyjnym. Tak, zakładam, że nie spodziewaliście się, że zobaczycie mnie w tej grze. No i w sumie nie za bardzo nic dziwnego, ale zostałem zaproszony na turniej. Zostałem zaproszony na turniej youtuberów. I to wydaje mi się, że jest coś spoko, że są takie rzeczy organizowane. No, co prawda w tej grze, no ale to jest dość ciekawy sposób na spotkanie. Jakby się z innymi youtuberami, innymi widzami innych youtuberów i tam nie tylko polscy youtuberzy będą, ale również zagraniczni. Chyba ciut za głośno to jest. Ale również zagraniczni, więc to jest dość ciekawe przeżycie, wydaje mi się. Dlatego postanowiłem wziąć udział, ale nie tylko dlatego. Również dlatego, że w tym turnieju nie tylko biorę udział ja, ale no to jest gra MOBA, Shards of War, więc tutaj gra się teamowo. A skoro gra się teamowo, to będę potrzebował mojej drużyny. I teraz właśnie jest tutaj do Was propozycja jakby, tak? Możecie mi napisać w komentarzach coś od siebie, dlaczego Was miałbym dodać do mojej drużyny i wtedy ja bym do paru osób potem napisał w niedzielę dokładnie do tych, których bym chciał przyjąć do swojej drużyny. Zaproponował, czy by chcieli ze mną zagrać, znaczy oni praktycznie, wy byście pisali, czy chcecie zagrać, czy nie. I byśmy sklecili taki team, pograli parę treningów i wzięli udział w turnieju, który odbywa się 19 oraz 20 czerwca, czy już za tydzień. No i co niby jest takiego fajnego? No właśnie, co jest takiego fajnego? Do wygrania jest sporo kasy, bo aż za turniej składa się chyba z 32 drużyn, a za trzecie miejsce jest 750 euro, za drugie 1500 euro, a za pierwsze 3000 euro. To są takie pieniądze. No co prawda to podziału na całą drużynę, ale to jest... O Jezu. Dlatego to jest strasznie kuszące dla was, jako dla widzów, bo macie możliwość dzięki swojemu skillowi no wygrać jakąś sporo kasę, spoko kasę. Więc tak, na wejście. Podsumowując.
Jeżeli macie konto, to i tak możecie stworzyć <laughs> nowe. Link macie w opisie. Jeżeli nie macie konta, to tworzycie konto. Link do rejestracji jest właśnie w opisie. Dodajecie mnie do znajomych tutaj. Ja będę przyjmował wszystkich bez względu i w komentarzach piszecie, czy byście chcieli wziąć udział w tym turnieju ze mną, dlaczego byście chcieli i dlaczego właśnie was mam wybrać. I prosiłbym, żebyście nie hejtowali, bo szczerze ja sam osobiście miałem wahania, czy w to wszystko wejść, znaczy w ten układ, czy wziąć udział w tym turnieju, ale szczerze jak zobaczyłem te nagrody i że to daje też możliwość wam na uzyskanie tych nagród, to szczerze się przekonałem. Więc liczę na wasze wsparcie, jakoś mało hejtów i tyle, więc link do gry macie też poniżej, link do tego całego turnieju też jest poniżej w opisie. Ja serdecznie zapraszam, na pewno będzie nagrany jeszcze jakiś gameplay z tego, z jeden czy dwa. No i ten turniej, coś tam z tego będzie info odnośnie tego turnieju, ale to trochę później mówię. Do niedzieli na razie spokój. Oczywiście, żeby tutaj nie było, to nijak nie wpływa na Mistrzów Brązu, czy też inne serie, które dalej będą wrzucane. Dwa odcinki Mistrzów Brązu oczywiście tygodniowo, no ale to mówię, ten turniej już jest za tydzień, więc tu nie ma co zbytnio się rozczulać. Okej, to by było na tyle. Liczę na wasze wsparcie, szczerze mówiąc, bo też robię to w jakiś sposób dla was. Liczę na wasze wsparcie i czekam na komentarze. No i dodawajcie mnie tu do znajomych, bo mówię, jeszcze wpadłem na taki pomysł, bo mam sporo strasznie tych punktów, no tej kasy w grze i można by zrobić jakiś opening skrzynek. <laughs> Mogłoby to być ciekawe. Więc jakby ktoś tak bardziej ogarnięty, bo ja mówię, nie, tyle co grałem trochę i widziałem, a nie orientowałem się w sklepie, bo za bardzo mnie to tak średnio jarało, przeglądanie wszystkiego w sklepie. Mógłby mi ktoś omówić, jakie skrzynki się opłaca, co i jak, byłoby spoko. No ale to mówię, to już w późniejszym czasie, do niedzieli na razie to tyle, więc dodawajcie. Ja w niedzielę wszystkich na pewno przyjmę i wybiorę graczy do drużyny. Dzięki wielkie, chociaż za wysłuchanie i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.